Wojciech Suleciński, zapraszam na Forum Panoramy. Moim dzisiejszym gościem jest pan inspektor Jacek Gil, komendant Szkoły Policji w Słupsku. Dzień dobry, panie komendancie.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Ja się te, tak chciałbym zacząć od tej bytowskiej historii, ale ja rozumiem, że ona stała się anegdotyczna, jeśli chodzi o internet, o jakieś różnego rodzaju wpisy na portalach, ale tak naprawdę dla policji to nie jest jakiś specjalnie wesoły temat.
To jest na pewno temat, który e, żyje ostatnimi czasy. Temat, który e, zaprząta na pewno głowy wielu redaktorów i wielu ludzi w Polsce. Natomiast my, szczególnie w szkołach policji, traktujemy go bardziej jako element do wykorzystania w trakcie szkolenia, jako po prostu materiał szkoleniowy.
Zobaczmy, jak to wyglądało. Do zdarzenia doszło we wsi Udorpie w powiecie bytowskim. Policjanci nieoznakowanym radiowozem próbowali zatrzymać do kontroli Audi, które o dziewiętnaście kilometrów na godzinę przekroczyło dozwoloną prędkość. Gdy udało się zatrzymać samochód, policjanci przez kilkanaście minut bezskutecznie próbowali obezwładnić zaskoczonego kierowcę. Świadkami interwencji była rodzina kierowcy, która zarejestrowała wszystko telefonem. Film umieszczono w internecie. To zresztą nie jest pierwszy film, który zrobił podobną karierę. Ja pamiętam taki film sprzed kilku miesięcy z plaży w Gdyni, gdzie też jeszcze znacznie wcześniej, nim doszło do tej słynnej, go, słynnej bitwy z kibiców z Meksykanami, doszło tam do takiej pojedynczej interwencji, w której także patrol policji wykazywał pewną bezradność wobec sytuacji, którą tam zastał, szczególnie także wobec niechętnej opinii ludzi, którzy otaczali to miejsce i jakby nie sprzyjali tego rodzaju siłowej interwencji. Czy pan ma takie poczucie, że policjanci dziś, idąc do tego zawodu, są dobrze przygotowani do tego rodzaju zadań?
Znaczy mam poczucie jedno i w zasadzie poczucie graniczące z pewnością, bo tym zajmuję się od wielu lat, że policjanci są dobrze przygotowywani w jednostkach szkoleniowych policji. Przede wszystkim podlegają selekcji wstępnej w trakcie procedury doboru do służby. Muszą wykazać się sprawnością fizyczną, muszą wykazać się wiedzą, przejść, przejść kilka etapów tej selekcji. Ma to charakter rankingowy, w związku z tym jest wysokie prawdopodobieństwo, że przyjmujemy najlepszych. Wiadomo, w danej chwili najlepszych.
W danej chwili najlepszych.
Oczywiście każdy system jest w jakichś zakresach ułomny i nie da się zbudować systemu, który będzie funkcjonował nam perfekcyjnie, ale widzimy to przy pierwszych dniach, kiedy zaczynamy realizować szkolenia w jednostkach szkoleniowych, że ta selekcja przynosi pozytywne efekty. Oczywiście z niektórymi musimy pracować więcej, z niektórymi mniej. Więcej musimy poświęcić czasu dla tych policjantów, którzy a ich jest coraz więcej, którzy nie mają przeszłości w jednostkach schierarchizowanych. Jak pan doskonale wie, do niedawna jeszcze policja przyjmowała osoby, które miały za sobą albo wojsko, albo inne formy odbywania tego wojska w innych jednostkach mundurowych czy, czy formacjach mundurowych. Natomiast od pewnego czasu w związku z zawieszeniem poboru do wojska my mamy w znakomitej większości już osoby, które do funkcjonowania w organizacji schierarchizowanej nie są przystosowane.
A co jest największym problemem dla takiego młodego człowieka, który ma się nauczyć na przykład, no przepraszam, takiej sytuacji, czyli interwencji wobec silnego, dużego mężczyzny, który właściwie nie stawia jakoś specjalnie jego oporu, ale jest powiedzmy oporny, o tak bym to ładnie powiedział. Jeśli przychodzi do takiego ćwiczenia u pana w szkole, to co jest najtrudniejsze? Czysto fizyczne zadanie, czy psychiczne przestawienie się na to, że teraz trzeba temu komuś no, powiedzieć stój, albo zatrzymaj się, albo wsiadaj?
Myślę, że nie ma problemu z tym, aby zastosować jakąś technikę interwencji, z tym, żeby ją przede wszystkim sobie przyswoić. Natomiast największy problem to jest problem w podejmowaniu decyzji. Pamiętajmy, że to są młodzi ludzie, przynajmniej na początku. Brakuje im doświadczenia zawodowego, ale przede wszystkim życiowego. My, śmiem twierdzić, czy, czy, czy ja, czy pan redaktor, do pewnych rzeczy życiowych, które nas spotykają, zupełnie inaczej podchodzimy, bo mamy doświadczenie. Natomiast my przez pół roku szkolenia takiego policjanta musimy nadrobić ten element, który wynika z ich młodego wieku, a więc dać im też dawkę wiedzy i umiejętności, która troszeczkę ich wyprzedzi w stosunku do ich rówieśników.
Mówi pan, że oni dobrze, dobrze przygotowani wychodzą z jednostek, a może coś złego dzieje się potem, kiedy do tych jednostek trafiają i na przykład pojawia się zła rutyna, braku, brak podtrzymywania nawyków. I też, przepraszam, że powiem, no często jest tak, że są jakieś specjalizacje. Ktoś jest w drogówce, ktoś jest w takiej policji jak ta w Bytowie, gdzie te zadania są zróżnicowane. Ktoś jest rzeczywiście cały czas oddelegowywany do takich zadań porządkowych, gdzie podtrzymywanie tych nawyków jest oczywiste. Czy to czy czasami nie jest takim kłopotem? Myśmy w trakcie tych, tego zamieszania po ujawnieniu tego materiału rozmawiali z takim instruktorem z pana szkoły, już który jest emerytem i który wyraził pewien swój pogląd. Zobaczmy.
Nie wiadomo od samego początku, kto jest dowódcą w tej załodze. Czy pani sierżant, czy pan sierżant. Od tego powinniśmy wyjść. Profesjonalizm, ale dowództwo. Tam każdy robił swoje. Pani podkłada nogę, pani gazem daje temu kierującemu, pani gazem daje tej pani, policjantowi, sobie, wszyscy płaczą, ale w pewnym momencie pani sierżant się śmieje i nie wiem, z czego ona się śmieje. Wydaje mi się, że kierownictwo komendy, w której pracuje obydwoje policjantów, powinni w trybie natychmiastowym wyciągnąć wnioski. Pierwsze co, to wrócić do podstawowego szkolenia.
No właśnie, czy jednostki mają szansę na to, żeby podnosić kwalifikacje swoich pracowników, którzy są już w służbie? Ja pamiętam, że rokrocznie odbywają się u was w szkole takie zawody patroli policyjnych.
Turniej par patrolowych.
Tylko tyle, że wtedy przyjeżdżają już właściwie chyba tylko i wyłącznie najlepsi.
Tak, panie dyrektorze, co roku odbywa się turniej par patrolowych, finały turnieju par patrolowych. To są e, najlepsze patrole wyłonione e, w drodze eliminacji w komendach e, miejskich, powiatowych, e, wojewódzkich, które przyjeżdżają do nas i rywalizują o miano najlepszego patrolu e, w kraju. E, I to jest dla nas taki papierek lakmusowy, to jest taki element, w którym, podczas którego możemy sprawdzić stan przygotowania policjantów, bo mamy wiedzę zwrotną o tym, w jaki sposób ci policjanci już po pewnym czasie funkcjonowania w jednostce realizują swoje zadania. Wiadomo, że najlepszym sprawdzianem jest życie. Życie potrafi nas zaskakiwać. To, co robimy w szkole, choćby podczas tego turnieju par patrolowych, jest to, są to sytuacje przez nas stworzone. Bardzo często oparte oczywiście na rzeczy, rzeczywistych zdarzeniach, które się gdzieś w naszym kraju zdarzyły i tak staramy się dobierać te wszystkie symulacje, ale mimo wszystko mamy do czynienia z symulacją, a życie niekiedy nas zaskakuje.
Ale czy te przykłady, ten, który pokazywałem panu i ten być może także gdyński, ważnym elementem, moim zdaniem, bardzo frustrującym policjantów jest to, że teraz większość takich działań odbywa się pod okiem kamery. Właściwie praktycznie każde zdarzenie, które odnotowujemy w tej chwili, natychmiast ktoś wyciąga telefon komórkowy i zaczyna to rejestrować. Wydaje mi się, że to też na policjantów działa paraliżująco.
Myślę, że nie. Na pewno na niektóre osoby może w taki sposób działać, może one inaczej zaczęłyby realizować swoje obowiązki służbowe bez takiej presji kamery, ale do tego trzeba się przyzwyczaić.
Mhm.
Taki dzisiaj jest świat, tak wygląda świat mediów.
Negatywne komentarze, tak jak na tej gdyńskiej plaży, także to jest coś, do czego się trzeba przyzwyczaić?
Trzeba się przyzwyczaić do tego, że nasze działania, jak i każdego z przedstawicieli innych zawodów, zawsze mogą być przedmiotem nagrania, mogą być przedmiotem komentarzy. I to powinno powodować, że będziemy starali się jak najlepiej wykonywać swoje zadania, żeby tego typu sytuacji unikać.
Jeśli pan miałby ten film umieścić w czasie swojego szkolenia, to co by z niego miało wynikać jako wniosek?
Ten film już jest przedmiotem naszych zajęć. To jest film, który po pierwsze pokazuje, że nie ma prostych interwencji, że każda interwencja jest złożona, że nie wolno do interwencji podchodzić rutynowo. Pokazuje również to, że trudno jest takim policjantom, szczególnie kiedy są zaskakiwani jakąś reakcją, podejmować zdecydowane działania wtedy, kiedy obserwują te działania choćby dzieci. Bo tu zwróćmy uwagę na jedną rzecz, o czym no, szeroko się nie mówi. Ja nie znam i nie chciałbym się wypowiadać tej sprawy dokładnie, nie chciałbym się na temat tego, co tam zaistniało,
Mhm. Przedtem i po tym nagraniu.
tak jest, przed i po wypowiadać. Myślę, że najlepszym tutaj komentarzem byłyby wypowiedzi tych policjantów, bo ja nie wiem, czy nie przyjęli akurat takiego sposobu rozwiązania tej interwencji, patrząc na tych, którzy tej interwencji towarzyszyli, na dzieci, na, na interwencję wobec ojca um, tych dzieci.
Mhm.
Więc nie wiem, czy nie przyjęli po prostu mniejsze zło, nawet narażając się na to, że komuś ewentualnie ta ich interwencja nie będzie się podobać, nie będzie spektakularna, nie będzie... Nie będzie...
Będzie może wyglądała nieco nieporadnie, o tak może?
Tak też, tak też może, może na to odnieść.
Choć ja powiem w ten sposób, znaczy mnie w tej interwencji przede wszystkim zabrakło czegoś. Jeśli ten człowiek był obywatelem Niemiec, to ja przepraszam bardzo, ale w Niemczech wydanie kilku komend po niemiecku obywatelowi Niemiec czyni cuda. Ja widziałem interwencję niemieckiej policji drogowej, niemieckiej policji porządkowej. Naprawdę, jakby to powiedzieć, stopień zmobilizowania społeczeństwa w wykonywaniu poleceń jest w tym kraju ogromny. Odnoszę wrażenie, że tego zupełnie nie wykorzystano w tej sprawie, ale to już zupełnie inny temat do rozmowy. Chcę spytać o to szkolenie. Zaczęliśmy o tym mówić. Czy pan ma takie poczucie, że policjanci powinni być jeszcze w czasie swojej piętnasto-, dwudziesto-, dwudziestopięcioletniej służby wielokrotnie szkoleni i te ich umiejętności powinny być sprawdzane? Dość często opowiadamy o tym, że na przykład, nie wiem, za mało strzelają, ale może po prostu też za mało przechodzą tego rodzaju stresowych sytuacji.
Ten zawód wymaga szczególnej troski o to, aby się doskonalić i permanentnie doskonalić, bo cały czas świat idzie naprzód i my musimy iść naprzód. Świat przestępczy się rozwija, wchodzą nowe technologie. Nie możemy stanąć, bo jeżeli staniemy, to będziemy w tyle. Więc siłą rzeczy każdy z policjantów i ich przełożonych muszą zrozumieć, że to szkolenie, to doskonalenie w miejscu pełnienia służby jest elementem istotnym. I nie tylko w miejscu pełnienia służby, ale również i w trakcie doskonalenia o charakterze centralnym. I to się dzieje.
Choć ja myślę, że ważną też rzeczą, o której, której, którą, o którą chciałem, którą chciałem zwrócić uwagę, a pan powiedział troszeczkę coś innego, jest to, czy policjanci, którzy mają swoje specjalności, są w policji, która zajmuje się sprawami kryminalnymi, gospodarczymi, w policji drogowej, równocześnie nie powinni mieć pewnych uniwersalnych umiejętności, które w pewnych okolicznościach się przydają i są niezbędne. No ale zobaczmy, jak wygląda takie szkolenie. Zdaniem specjalistów policja powinna jak najszybciej wyciągnąć wnioski z interwencji bytowskich funkcjonariuszy, rozpocząć dodatkowe szkolenia i sprawdzić, jak w podobnej sytuacji zachowaliby się policjanci z innych komend.
Chciałem pokazać te zdjęcia z waszej szkoły, które pokazują, jak bardzo ci wasi y, y, szkoleni tam policjanci potrafią to zrobić.
Tak, potrafią to zrobić, umieją to zrobić. Natomiast kwestia wyboru decyzji, kwestia wyboru techniki, wyboru często środka przymusu bezpośredniego, to są te elementy, które wymagają już nie samego wytrenowania techniki, tylko oglądu sytuacji i wybrania środka, zresztą zgodnie z przepisami, który przyniesie najlepszy skutek, nie wyrządzając szkody albo wyrządzając jak najmniejszą dolegliwość osoby, w stosunku do której działają.
Mhm. A czy przełożeni nie, za mało nie wykorzystują takiej możliwości, że na przykład interwencje, które się przeprowadza rutynowo, na przykład nie powinny być omawiane? Czyli na przykład policjant po tym mówi, miałem to, to i to, to na przykład też, jakby to powiedzieć, rozmawia ze swoim przełożonym, albo na przykład, przepraszam, z osobą, która odpowiada za pion szkoleniowy w danej komendzie i na przykład mówi ten oficer czy, czy podoficer policji mówi, no miałem taki kłopot. I może szczerze się zwrócić i powiedzieć, a jakby, jak to zrobić, a jak tamto zrobić?
Ale skąd przekonanie pana redaktora, że tak nie ma, że tak nie jest?
O!
To, co powiedziałem, że to szkolenie, które my realizujemy, jest elementem wstępnym. To jest początek, zresztą sama nazwa to jest szkolenie zawodowe podstawowe. Ono daje podstawy do tego, żeby pójść dalej. I później zarówno na doskonaleniach zawodowych realizowanych również przez nas, centralnie w szkołach, jak i w jednostkach terenowych policji, ten policjant dostaje szereg dalszych informacji. Mało tego, każdy policjant, który kończy szkolenie zawodowe podstawowe, od chwili przyjęcia przez trzy lata jeszcze podlega nadzorowi. Pracuje pod nadzorem swojego starszego kolegi, opiekuna, który w ramach tak zwanej służby przygotowawczej jeszcze nad nim sprawuje nadzór. On ma udzielać mu wskazówek, on ma go wprowadzać do służby i to jest ten policjant, który musi przekazać temu młodemu policjantowi maksymalną ilość wiedzy i umiejętności. To on z nim pełni służbę, to on z nim wychodzi do, do tej służby. Ale oprócz tego oczywiście taki policjant, jak już pan mówił o choćby policjantach ruchu drogowego, czy ja tu powiem o dzielnicowych, dyżurnych, przechodzi doskonalenie. Są to kursy specjalistyczne, które również u nas są realizowane. One trwają od pięciu dni nawet do miesiąca czasu.
Myślę, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Mam nadzieję, że te ujawnione materiały filmowe, one posłużą policji do tego, żeby z większą determinacją te szkolenia przeprowadzać, żeby też osiągnąć jakby większe zrozumienie ze strony społeczeństwa. I to jest chyba najważniejsze. Jeszcze raz bardzo dziękuję za przybycie do studia i za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.